No i gdzie teraz idziemy, bo...
Dobra, chodź na tego kosza. Chodź na kosza, bo nudno jest. Dobra, teraz pytanie, gdzie jest kurde Mariusz, nie? No bo kurde.
Właśnie to było dziwne.
Nie wiem, jakoś dwa dni temu to było wywalone.
Ale stary, ja się poczułem, jak w, w horrorze był jakimś tam. tam.
No, stary, w horrorze to my się poczuliśmy właśnie w tym popieprzonym miejscu, czyli w Ruderze.
A tu... Ty pa, najebany funciok kolejny.
Człowieku, to Mariusz jest!
Mariusz?
No, ty bez kitu, Mariusz! Mariusz!
Kurwa, wstawaj!
Co tutaj robisz? Szukaliśmy cię przecież.
Co ci się stało?
No chowam się, mam, mam długi bo, i tak dlatego się chowam.
Jaki długi?
No bo... No mam długi piętnaście tysięcy.
O kurwa. Ty, Mariusz, coś to odpierdolił.
Ale co teraz niby?
Dobra, nie, czekaj, czekaj, Mariusz, coś to odjebał, że masz piętnaście tysięcy do zapłacenia.
Nie no, kiedyś ten, y, kolega mi pożyczył części i za piętnaście tysięcy, nie? I, i mi jakiś kur, jakaś łysa pała zab- zabrała.
Kurwa, to ten drugi Seba pewnie.
Hmm. Dobra, Mariusz, po, y, stań tutaj, my pogadamy z Sebą. Seba, chodź tu.
Dobra.
Seba, a więc tak, mamy takie wyjście. Ratować ziomka, bo akurat mamy około piętnastu tysięcy. Ale stracimy cały hajs.
Trzeba to kurwa przemyśleć.
No człowieku, przecież jak nie zapłacimy, no pan po, po śmietnikach grzebie. Chłopak nie ma co jeść.
Ka.
Dobra, patrz. O, uwierz mi, że jak nie zapłacimy, to pewnie po, to za jakieś dwa dni, trzy dni zauważymy go normalnie martwego pod jakąś uliczką e, w, w Koszalinie. I za chwilę będzie to w wiadomościach, że po, z podciętym gardłem i normalnie z uciętą ręką.
To co, jedziemy teraz po nasz hajs i mu dajemy, czy jak?
Kurde, no nie wiem, może się to jakoś inaczej da załatwić, ale Seba. Słuchaj. E, ta łysa pała, on wspominał o łysej pale. Spytam się, jak on dokładnie wyglądał. Mariusz?
Ja stawiam, że to ten Seba.
Mariusz, Mariusz. E, jak on dokładnie wyglądał?
No, on był taki łysy, miał czarną kurtkę wtedy, yy, niebieskie spodnie i białe buty.
Wszystko jasne. My go znamy.
No dobra, to wiemy, kto to.
To jest nasz wróg. Dobra, słuchaj. Wiemy, gdzie on urządza takie nielegalne Fame M M A, gdzie ludzie zarabiają. Pojedziemy tam, skopiemy mu dupsko albo po prostu pogadamy. To już zależy. Nie wiem.
Tylko czekaj.
Jak na razie nie ma z nim żadnych problemów, odkąd trafiłem przez niego do szpitala.
No nie.
Chyba że... Może chce się odegrać. A czemu... Co jest w ogóle?
A że tak on nagle tak o sobie przypomniał o tych.
Ty czekaj, czekaj, Mariusz, ale ktoś cię okradł z tych części? Stary, nie grzeb po śmietnikach. Ktoś cię okradł z tych części?
No, ten, ten, ta łysa pała i sprzedała, sprzedała na czarnym rynku.
Ej, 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 ej. A co jeśli to ten? Ej, a co jeśli to ten, jak on miał? To ten, no ten, co nas zaczepia. Ten taki muskularny, ten ciągle na czarno chodzi. Ej, słuchaj, on miał czarne włosy, ten co ci ukradł te części? Już, jeśli chcesz, to idź do Seby do mieszkania, Seba, zgodzisz się?
No pewnie, chłopie, jesteś moim, kurwa, przyjacielem, chodź.
Dobra. Dobra, e, Mariusz, idź, em, dawaj klucze, Seba. Masz tu e, klucze do domu e, Seby, ale nic mu tam nie zapierdol, nie? A my idziemy pogadać do tego Seby, nie?
No spokojnie. Dobra.
Weź sobie w ogóle przy okazji wypierz te ciuchy, albo weź sobie nowe, bo ja mam tam w chuj w szafie.
Właśnie. No.
Okej, dobra.
No to się ma.
Dzięki.
Potem, potem się zobaczymy.
No to się porobiło.
No to co teraz?
No co, no idziemy mu skopać dupsko, no.
A co z tym teoretycznym hajsem, który on mu ma dług?
Ty właśnie. Nie wiem, najpierw z nim pogadajmy.
Bo a mamy dwa, jakby, ja widzę jakby dwie możliwości, a tak naprawdę trzy. Albo pogadamy z tym gościem i on jakoś e, anuluje ten dług, albo nie wiem, chociaż go skróci. Albo damy mu nasze pieniądze, albo jakieś te pieniądze z, zdobędziemy.
Ale skąd masz pewność, że oddamy mu hajs, a za chwilę znowu ktoś mu da części i znowu mu zapieprzy i znowu piętnaście tysięcy, no i tyle.
No właśnie.
Ty, ale wiesz o tym, że on się ukrywa, bo się boi. Oni wiedzą, oni wiedzą, gdzie on mieszka, w każdej chwili mogą tam wbić z buta, w sumie już pewnie wbili, bo skoro, no stary, skoro mieszka po śmietnikach, a w sumie już wywalona, nikt nie jedzie, no to ten.
No tak.
Jak siedzi na śmietnikach, nikt go nie może znaleźć, a nie jest w domu, no to to jest przecież oczywiste, nie?
Warsztat zamknięty cały czas teraz, odkąd go nie ma.
No w sumie co się dziwić.
Ale wiesz co, myślę, że to jest taki duży przekręt, jeśli chodzi o to. Bo patrz, zauważę, on pożyczył części i niedługo ktoś te części nagle podjebał taką.
No.
I to może być jakiś przekręt.
Ty, ale wiesz, co mi się wydaje? Że to się stało tak. E, Mariusz, e, po prostu ktoś, ten Seba, co nie, ten łysy, e, dał mu te części, ale to jest o dziwne, że przecież my się biliśmy z nim, więc nie wiem, pewnie był nawalony Mariusz i go nie pamiętam, no to dał mu te części, wiadomo.
O.
E, później e, miał mu tam coś naprawić, ukradł mu ktoś części, no i piętnaście tysięcy wisi, no i...
A wiesz, jak ja myślę?
No.
On mu dał te części, pożyczył mu je i wysłał kogoś, żeby mu te części podjebał.
No właśnie też o tym myślę.
Że po prostu miał i części, i hajs.
Też o tym myślę. Typa. Pa, kto tam siedzi?
No to ten cwel jebany.
On siedzi jak jakiś kurwa stary dziad, co już ma pruchwy pod tym.
<laughs> Takie kurwa jak na tym.
Jak na ganku.
Co jest, cepie?
Co jest cioto jebana łysa pao?
No i co? Jak tam z tymi piętnastoma tysiącami, co się Mariusz teraz... Normalnie... Mariusz nie może żyć, no odpowiesz coś czy nie? Czy się boisz? Słuchaj, albo nam powiesz, kto z te części zabrał, albo masz po zębach.
Nie wiem, kto ukradł te, cie- te części.
Kto mu inny mógł ukraść jak nie ty?
A ja ci na przykład nie wierzę.
Stary, trafiłem przez ciebie do szpitala. Ym, Mariusz miał przez ciebie problemy z policją.
Ale ogarnęłem.
Oraz biłeś też, biłeś też Mariusza. Więc czemu miałbyś się teraz bez żadnych, bez żadnych dowodów, yy, znaczy dowodów mówiąc, no my wiemy, że to ty, bo ty tylko nienawidzisz Mariusza w tej dzielnicy. Mówi, że Mariusz jest uprzejmy, miły, każdemu naprawia normalnie auta. A nagle ktoś mu podpieprza części. Czyżby to, no nie wiem, brazylijska mafia se przyjechała wziąć od jakiegoś Polaka części? Ogarnij się i mów, albo będzie gorzej.
Jak chcecie, możecie zobaczyć mój garaż. Że zobaczycie, że tam nie ma żadnej części.
O, czyżby interesek znikł?
Ja go tu przypilnuję. O kurwa.
Interes znikł? O ty, ej! No co za kutas? Dobra, czekaj, jest przycisk. Ty też się nie da. Zablokował wszystko. Co za...
No i co teraz?
Ty. Masz telefon?
No wiadomo.
Dzwoń do Mariusza.
O ile odbierze.
To masz jakiegoś normalnego papierosa? Bo jarać mi się chce.
Eee.
Albo daj tą F I.
Odbierze ten Mariusz czy nie?
Co?
On nie odbiera ode mnie. Może sobie do niego zadzwoń.
Dobra.
O kurwa, odezwał się. Halo.
No, co dzwonisz?
E, no bo e, poszliśmy do tego cwela, nie? E, od którego pożyczyłem części, nie? Chcieliśmy się, chcieliśmy z nim to wyjaśnić, a on nas tutaj zamknął w garażu takim swoim, no i, no i nie wiemy, jak wyjść teraz.
Ty poczekajcie.
Dawaj. Mariusz! Jesteś za drzwiami? Mariusz!
O jest, dobra, pukaj.
Jest, jest.
Kurde, czek.
Stary, weź jakiś łom. Wyważ coś.
Opa, wyważa, o.
O!
Dobra, dzięki, kurwa.
Idealnie. Ej,
Idzie ten cwel zwiał teraz.
dobra, nie wiem.
Dobra, dzięki za ratunek ogólnie.
Spoko, widzi. Tam jest.
Ty gdzie?
Kurwa, tam jest! Tu kurwa!
Ty gdzie jest Mariusz?
Kurwa, gdzieś z tyłu. Dobra, gonimy go. Nie ucieknie nam.
Ty łysa mendo, wracaj tu.
No stój, kurwa! Ja pierdolę.
Cholerny szybki jest.
Skręcił do hotelu!
Pamiętasz? Chodź, chodź tu. Zachciało się uciekania, co?
No i...
O, nie wstaniesz już?
O kurwa!
Ej! Schodź tu! Seba, wszystko w porządku?
Tak, goń skurwiela, zaraz do cię dążę.
Dobra. Psia. Jesteś taki głupi.
Już jestem.
Patrz na niego. Chcesz się bić? Co?
Lepiej to przemyśl, jeśli nie chcesz spaść.
Właśnie. Lepiej powiedz, gdzie jest to piętnaście koła i gdzie schowałeś te części. Odpowiesz czy nie?
No dobra, piętnaście koła wydaliśmy na, na cały melanż, a części to nawet nie wiem gdzie są.
No, a kto ukradł części? Mów szczerze.
Nie wiem, gdzieś zgubiłem.
Zgubiłeś, to teraz je znajdziesz. Chyba że chcesz...
Zgubisz to zaraz życie, kurwa.
Wiesz co? Chcesz się nauczyć latać, bo ja ci mogę za chwilę pomóc. To co? Jaka będzie ten? Pójdziesz szukać?
Pójdę, poszuk- pójdę poszukać tych części.
Zajebiście. Wypierdalaj.
Wiesz co, szkoda, że mu trochę nie przypierdoliłem jeszcze raz. Dobra, trudno.
Należałoby mu się.
Pamiętam, jak tutaj uciekaliśmy przed psami, tutaj był taki śmieszny samochód, żeśmy spadli.
<laughs> No.
Ale jakoś, jakoś przeżyliśmy, dobra.
Ja prawie nogę wtedy złamałem.
<laughs> A mnie potem plecy bolały cały dzień.
Ja miałem chyba, chyba, chyba wtedy miałem zwichniętą przez tydzień.